Dzień dobry, cześć Natalia.
Cześć Agnieszko, witamy wszystkich.
Witamy, witamy. Dzisiaj planowanie kontra albo planowanie czy spontan. Planować czy być spontanicznym? Jak to w ogóle jest? I kiedy jest jak <laughs> u Was w życiu? U mnie jest tak, że właściwie jedno nie wyklucza drugiego. W ogóle uważam, że jedno nie musi wykluczać drugiego, bo planowanie kojarzy się często z takim usztywnieniem czegoś, z jakimiś ramami, z blokadami, z granicami, z tym, że wszystko musi być tak, jak mam w kalendarzu. I powiem tak, ja tak mam i bardzo to lubię i dzięki temu mniej muszę myśleć, bo mam zapisane, bo wiem, kiedy się tym zajmę. Jak mój kalendarz robi się pusty, to ja wymyślam, co tam wrzucić, bo bardzo lubię, zdecydowanie bardziej wolę, jak jest więcej niż za mało. Ale to nie wyklucza tego, że są momenty bardzo często w moim życiu, kiedy wpadam na spontaniczne akcje, spontaniczne pomysły. I na przykład spontaniczna podróż nad morze, albo nie wiem co jeszcze, spontaniczne jakieś takie sytuacje związane z najbliższymi najczęściej mają miejsce. Albo z tym spontanem jeszcze kojarzy mi się coś, co też wyciąga z tych ram, czyli zawsze robię tak, a co się stanie, jak dzisiaj zrobię inaczej, a co się stanie, jak dzisiaj nie zrobię. To też kojarzę ze spontanem. I teraz oczywiście każdy ma jakieś tam swoje definicje tego bycia spontanicznym. Jeden potrzebuje mniej, drugi potrzebuje bardziej. Ja myślę, że trochę potrzebuje każdy i każdy sobie na odrobinę takiego szaleństwa powinien pozwolić, ale szaleństwa w granicach i w granicach swoich potrzeb, tak? Żeby nie ulegać temu, że ktoś do nas powie, jesteś spontaniczny albo nie jesteś spontaniczny. To my to wiemy, tak? To my, kiedy jesteśmy sami ze sobą, możemy sobie powiedzieć, jestem czy nie jestem? Potrafię zaszaleć, czy nie? Jeżeli ja wiem, że potrafię, to cały świat zewnętrzny nie musi tego wiedzieć, nie? Bo ja to wiem. I tak nas oceniają, i tak nas będą oceniać. Ale najważniejsze jest to, co ja wiem o sobie i czy sobie jestem w stanie pozwolić na coś, co jest niezaplanowane, czego właściwie w ogóle nie planowałam, ale mam na to ochotę, nie? Dzisiaj.
Widzisz, każdy czuje, tak jak zaczęłaś o tym mówić, to tak od razu poczułam takie Bo to jest takie marzenia, takie palące pragnienia na zasadzie, no ale zróbmy, pojedźmy tam, nie? A potem jest takie myślenie, a nie, dobra, jeszcze dzisiaj trzeba to odebrać, to zrobić i tak dalej. Nie zdarzają się takie sytuacje. Ale jak o tym mówisz, to przypomina mi się ostatnia niedziela, która, nie ta ostatnia niedziela z piosenki, tylko nasza. <laughs> Już tak muzycznie to <laughs> leciało. Mieliśmy zaplanowany wyjazd, wiedzieliśmy, co mamy zrobić, no i wiedzieliśmy, że kończymy o tej, o tej, dobra. No i teraz jak już skończyliśmy, to wiedzieliśmy, że drugi dzień był wolny, poniedziałek, więc nie musieliśmy nigdzie gonić. I w pewnym momencie uwielbiam w ogóle takie pytanie, jeszcze jak w ogóle mój mąż powie, to na co mamy ochotę, nie? I tak, słuchaj, no dobra, i to też się wiązało z tym, że my robimy 10 tysięcy kroków codziennie. I teraz to jest do takiego stopnia, że jak patrzymy już teraz w połowie dnia, nie, że o matko, ja jeżeli mam zdalny dzień, bo też się zdarzają, no to nie napawa mnie to jakąś mega radością, bo wiem, że muszę nadrobić, a mi tam raptem parę godzin zostało do końca dnia, no ale wtedy idę i chodzę, nie? Ale chodzi mi o to, że wiedzieliśmy, że mamy zrobić kroki i mówi, dobra, to zróbmy spacer po Gdańsku. No idziemy, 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 idziemy. Była piękna pogoda, w ogóle taki chill out był, bardzo przyjemny, nieplanowany, ale wzięliśmy sobie kawę i w pewnym momencie stoją hulajnogi. A wiedzieliśmy to dawno, jak byliśmy we Wrocławiu, Agnieszka, to powiedzieliśmy, chcemy wyjść na te hulajnogi, ale było takie u mnie, no ale teraz, w sensie tam jak parę lat temu myślałam, trochę się obawiałam, bo gdzieś tam miałam wypadek na rowerze i mówię, kurczę, nie mam ochraniaczy, niczego, jak to? Oczywiście tak, wiem o tym, więc nie krytykujcie, nie mówcie, nie miałam kasku, niczego, no ale starałam się uważać, no bo jednak na tej hulajnodze.
Kto w dzieciństwie jeździł w kasku? Ostatnio usłyszałam, a ty w dzieciństwie jeździłeś w kasku? No nie. I co, żyjesz? No żyjesz. Wiadomo, że jakbyśmy przejrzeli te statystyki, to pewnie by wyszło, ale to jest właśnie ten spontan, nie?
No jasne.
Trochę.
No i słuchaj, wzięliśmy, dobra, teraz albo nigdy. No i wzięliśmy tę aplikację, wszystko poliśmy. Wiesz, jak ja się cieszyłam w środku, na zasadzie, dobra, nie, tu raz, dwa, trzy, pozałatwiałam. Agnieszka, ja już to pisałam wcześniej, miałaś być muchą na moim ramieniu. <laughs> Po prostu miałam banan na twarzy i szaleliśmy po tym centrum Gdańska, tak, na tej starówce. I ja po prostu, no nie. I to był spontan, bo myśmy tego nie planowali. To jest ta różnica. Myśleliśmy o tym wcześniej kiedyś, że takie coś chcemy zrobić, ale nie dzisiaj, nie w tą niedzielę. Byliśmy tak zadowoleni, tak szczęśliwi. Oczywiście tam te jakby te techniczne rzeczy trzeba było opanować, że ona w pewnym momencie zwalnia albo ci się zatrzyma, nie drastycznie, ale jednak. I mówisz, nie, już, tak mało, tak krótko. Więc to był taki spontan, fantastyczny.
Rewelacja. Rewelacja.
I to jest ta...
Powiem Ci, że jak to powiedziałaś, to właśnie zdałam sobie sprawę z tego, że jak robimy coś spontanicznego, to też potem od razu widzimy, czy sprawiło nam to radość, nie? I jeżeli tak, to znaczy, że to było właśnie fajne, bo dopuszczamy do głosu nasze wewnętrzne dziecko, a to w dorosłym życiu, już tak teraz trochę pojadę tutaj teorią, jest bardzo potrzebne. Ci, którzy nie mają w sobie tego wewnętrznego dziecka, znaczy wszyscy mamy, ale jeżeli nie dopuszczamy go do głosu, a dopuszczamy go do głosu właśnie wtedy, kiedy jesteśmy spontaniczni, bo dzieci są spontaniczne, dzieci nie planują w ogóle, nie? One po prostu mają genialny pomysł, to nic, że nieprzemyślany, to nic, że ryzykowny, on jest genialny sam w sobie. I jeżeli ktoś podetnie te skrzydła, to tracimy entuzjazm. Ja tego bardzo nie lubię. Ja się często, wiesz co, zachowuję jak dziecko. Oczywiście ja już teraz mówię o grubych tematach zawodowych. Ja się bardzo cieszę, że akurat mój mąż jest tym realistą i jest takim bardzo konstruktywnym krytykiem, bo jak ja wpadnę na jakiś pomysł, Natalia, to po prostu klękajcie narody. Naprawdę, czasem to jest takie, ale właśnie to wymyśliłam, tak się cieszę, nie? I tak bardzo chcę, żeby ktoś powiedział, dobra, dobra, rób. Ale ten krytyk konstruktywny mówi, a to, a to, a to i ja tak czuję, jak mi opadają te skrzydełka. Więc też tak bywa, ale ja się akurat z tego cieszę, <laughs> bo byłyby konsekwencje no, na pewno duże finansowe, gdyby jednak mi pozwolił, ale kto wie, co by się stało. Tak czy inaczej, fajnie, że ja te pomysły mam i nawet jak ktoś zabije jeden mój pomysł, to nie pozwalam na inne i pojawiają się nowe za każdym razem. Ale właśnie jak jesteśmy tacy dorośli, teraz mówię o ludziach, nie o mnie, nie o tobie, tylko o ludziach ogólnie. Dziecko wpada na pomysł o 22, mamo, skoczymy do rynku na frytki z batatów, pada deszcz, jest ciemno, siedzę już sobie w szlafroczku i naprawdę spora grupa rodziców powiedziałaby, no coś, to przecież pada, przecież jest ciemno, przecież jest późno, na noc będziesz jadła, nie? A ja jak się na to zgodzę, to po prostu niesamowitą mam wtedy satysfakcję, tak? I to jest właśnie fajne i to jest spontaniczne, bo oczywiście wiesz, można by powiedzieć, to może jutro, dobra, albo może w sobotę pojedziemy w samo południe, w porze lunchu. Nie, no jasne, to wszystko jest bardzo rozsądne i fajne, tylko chodzi o ten moment, o tą chwilę, że skoro to dziecko poprosiło cię teraz, to tej chwili nie będzie w sobotę o 12:00. Ona minie, koniec, kropka, nie? Poza tym odbieramy komuś też tą radość z tego pomysłu, spontanicznego pomysłu, nie? I jak mogę być częścią takiego pomysłu z moich dzieci na przykład, to czerpię z tego ogromną radość, ogromną radość, naprawdę, bo to się nie zdarza codziennie. Więc to też buduje więź, buduje fajną relację.
No.
<laughs> Aż się obudziłam po prostu w tym, bo wiesz co, z tym spontanem też się wiąże taka, nie, że mamy to często, chociaż kurczę, ostatnio faktycznie jak już wszystko, ja kiedyś o tym mówiłam, nie, że jak mamy swoje rzeczy, bo to faktycznie są pewne obowiązki do zrealizowania, nie, rzeczy, które zaplanowałyśmy i jak to zrobimy, też czujemy się dobrze, że już to zrobiłyśmy, ale ja mam to jeszcze coś takiego, że jak to zrobię szybciej, to wiem o tym, że mam potem czas wolny, nie?
Aha.
I im więcej jest tego czasu wolnego w tym danym dniu, tym wieczorze, to ten moment na zasadzie właśnie dobra, to na co mamy ochotę.
Aha.
I z czym się to jeszcze wiąże, bo ktoś może powiedzieć, no dobra, Natalia, ty mówisz tu o pizzy, o wyjechaniu do kina i tak dalej, no a ja nie mam kasy. No to tutaj mogę wam zaproponować taką, zainspiruję was pewną rzeczą. Ja myślę, że Agnieszka, ty to tam gdzieś masz, bo to tak opowiadałyśmy. Ja wcześniej jakby dzieliłam finanse na pewne takie kubki, dosłownie. Tak? To są takie sprawy już typowo finansowe, to odchodzę, ale te dodatkowe. I jedno z tych takich kopert czy słoików, bo to każdy różnie, czy takich dodatków, jest właśnie, to są podróże, ale to są nie te duże takie, co raz w roku, czy tam dwa razy w roku coś sobie planuję, tylko takie na miesiąc, czyli na kino, na kolację, na wyjazd, na nie wiem, na coś, co będzie spontaniczne. Nazwaliśmy spontan, ale ja chyba to dzisiaj zmienię już, będzie spontaniczny wyjazd. <laughs> Ale ja z tego korzystam, my z tego korzystamy i co miesiąc jest ona wkładana, ta kwota, tak? Coś tam zostanie, bo mamy taką pewną zasadę, że jak zostanie nam z czegoś, to tam wkładamy i faktycznie taka fajna pula się uzbierała i to wyszło w ogóle z czegoś, kto wcześniej by powiedział, kurczę, nawet nie wiedziałam, że tyle mi tam zostało, nie? Ale świadomie wkładanie danej kwoty i potem dokładanie. I my właśnie wieczorami, znaczy jak ten dzień przyjdzie, to co robimy? To czasami kiedyś było tak, no to ile my tam mamy? <laughs> Kiedyś tak było. Ile mamy? 100 zł. Dobra, no to 100 zł to może być kino, popcorn, cola i na maksa <laughs> wyczerpane 99,98. To było fantastyczne, bo to o to chodzi, żeby to wykorzystać w danym miesiącu, czyli dać sobie ten moment spontanu. I kiedyś tak było, bardzo się cieszyliśmy. Dzisiaj to jest trochę bardziej rozbudowane, bo zauważyliśmy, ile nam to po prostu daje. Więc dałam wam taki coś, co i uwierzcie mi, że te pieniądze się znajdą, bo niektórzy mówią, że przez pryzmat pieniędzy gdzieś tam się patrzy. Nie patrz na to, tylko pomyśl o tym trochę szybciej i na pewno będzie. To, co ty powiedziałaś, te bataty, nie jest to nic drogiego przecież. To jest coś, co, nie wiem, kosztuje 5 zł, wsiąść w auto, szlafrok, jeszcze
Kosztuje właśnie to, żeby wstać z kanapy, wsiąść w auto, pojechać.
tak.
I tyle. Po prostu podjąć tą decyzję, wiesz?
Dokładnie.
To tyle kosztuje, bo tak, oczywiście, wiesz, jakby powiedziała, mamo, lecimy dzisiaj do Nowej Zelandii, to pewnie bym tak tego od razu nie zrobiła, no. Ale chciałabym, wiesz? Chciałabym, to byłby spontan dopiero. Ale chciałabym, ale wiesz co, powiedziałaś bardzo ważną rzecz, bardzo ważną rzecz. Nieważne ile kasy, nieważne czy raz w miesiącu, sama inicjatywa jest i pomysł jest genialny. Wkładaj właśnie, czy resztę, czy jakąś konkretną kwotę, konsekwencja, tak, żeby to robić, żebyśmy to robili razem. I jeszcze jedna ważna rzecz, jak już wykorzystasz, to właśnie włącz tą świadomość, że co ci to daje. To powiedziałaś. Jak zauważyliście, co wam to daje, to zaczęliście to usprawniać, zaczęliście to jeszcze inaczej podkręcać, czy tak, transformować na coś innego i dokładnie tak to będzie się działo, nie? Można, zawsze znajdzie się sposób na wszystko, nawet na to, jak nie ma kasy, jeżeli tylko chcemy. Kasa to osobny temat, możemy pogadać też o tym, jak to zrobić, jak nie wpadać w doły, ale dzisiaj właśnie planowanie jedna rzecz, ułatwia nam życie, ale żeby w tym planowaniu nie zabrakło tego spontanu, nie zabrakło właśnie tego, że okej, ja jestem poukładana, ja lubię być poukładana, tak? Poukładana według swoich definicji, ale to nie oznacza, że ja tam, gdzie chcę być spontaniczna, potrafię taka być. To zależy też ode mnie, tak? Znam osoby, które na przykład mówią do mnie, no tak, no ale właśnie ty jesteś taka poukładana, a gdzie miejsce na spontan? Ja to oceniam, nie ty. Ja to oceniam i ja to wiem. I to, że ja to wiem, mi wystarcza, nie? Ty sobie myśl, co chcesz. Ludzie tworzą obrazy o nas, tak naprawdę nie mając kompletnych danych. Po co to robią? Nie mam zielonego pojęcia. Ich sprawa. Natomiast to my oceniajmy samych siebie i jeżeli ja uważam, że mam to i mam tego bardzo dużo, ale sorry, być może nie obdzielę tego kogoś, obdzielam bliskich, <laughs> to jest mój wybór. To jest mój wybór.
Tak, jeszcze mam taki jeden obrazek, <clears throat> on był w zeszłym roku, jak padał deszcz, w ogóle najlepsze jest, jak pada deszcz latem, on jest taki ciepły, jest tak sympatycznie i fajnie. I pamiętam, jak właśnie dzieci, znowu porównam do dzieci, bo one są w tym genialne i obserwujmy je, patrzmy i nie oceniajmy, tylko przypomnijmy sobie, jak to było z nami. I w pewnym momencie to dziecko miało w ogóle kalosze, idzie na spacer, <laughs> obserwuje, jak ta mama gdzieś się odwróciła, a to dziecko zdejmuje te kalosze i rzuca i idzie na bosaka. Po tych kałużach i trap, trap. I w momencie mama się odwraca i czekałam i chciałam zobaczyć, co się wydarzy. I ta mama nic nie zrobiła, tylko się uśmiechnęła I ktoś by powiedział pewnie, co za nieodpowiedzialna matka i tak dalej. Ja odebrałam to po prostu fantastycznie. Nie to, że dziecko zdjęło, po prostu chciało pewnie to poczuć pod stopami, tak? I tak byliśmy wszyscy już mokrzy i tak dalej, więc tak szczerze mówiąc nic nam by to nie <laughs> zmieniło. Pewnie jak ja bym zdjęła buty, może by to dziwnie wyglądało. <laughs> Aczkolwiek to też jest kwestia faktycznie tego, czy my patrzymy na to, jak nas oceniają, czy dla nas to jest ważne, że ktoś nas oceni, czy po prostu mamy to daleko i robimy tu i teraz, bo ja mam po prostu na to ochotę, więc jak popatrzyłam tą dziewczynkę, która skakała sobie na bosaka w tych kałużach, potem mama jej to wytarła, ubrała skarpetki, uśmiechnęła się, jak ci było, kochanie? A ona mówi, mamo, super!
Słuchaj, brudne dziecko to szczęśliwe dziecko.
<laughs> I powiedziałam, wow.
Naprawdę, brudne dziecko to szczęśliwe dziecko i tu teraz tak możemy tą metaforę rozszerzać na wiele aspektów pod swoim kątem, ale powiem jeszcze o takiej rzeczy. Fajnie jest mieć wokół siebie osoby, które zarażają nas spontanem. Takim spontanem, który też rezonuje z nami. Pozdrawiam teraz serdecznie mojego cudownego przyjaciela ze Szkocji, Lesa, który dawno, dawno temu, kiedy pracowaliśmy razem, jest starszy ode mnie chyba o 30 lat, ale to nie miało żadnego znaczenia. Po prostu to był chodzący, śpiewający i wiecznie uśmiechnięty człowiek. Był, jest dalej, tylko że już nie mieszka w Polsce i nie widzimy się tak często. Ale właśnie nie zapomnę, jak będąc w dużym supermarkecie grała muzyka w tle i nagle Frank Sinatra zaczął śpiewać New York, New York. On odłożył koszyk i zaczęliśmy tańczyć po prostu w supermarkecie. I jedno było to, że on nagle wpadł na taki pomysł i tam nie było analizy, mogę, nie mogę, będą patrzeć, będą oceniać. Nie, tam tego w ogóle nie było. To była spontaniczna reakcja. To jest jeden element. Ja byłam jego drugim elementem, bo mogłam powiedzieć, nie no co ty, nie wypada, nie możemy. Ja po prostu zrobiłam dokładnie to samo i odcięliśmy się od tego, co się działo w ogóle dookoła. To nie miało żadnego znaczenia. To był ten moment, to była ta chwila. Oboje w to weszliśmy i to było cudowne. I to właśnie o to chodzi, o takie chwile. O takie chwile i żeby ktoś drugi, kogo będziesz chciała w to wciągnąć, nie podciął ci wtedy skrzydeł.
Ale to nie jest w ogóle cudowna rzecz, to ja sobie to wyobraziłam was w tym, może poprosimy kiedyś Centrum Handlowe o film. <laughs> Albo ci, co oglądali, stwierdzili, o kurczę.
Właśnie.
<laughs> Ale wiesz co, to są te obrazki nasze, to są takie rzeczy, które zapamiętujemy. Zobacz, nie? Wspominamy i mamy gęsią skórkę na wow, a czasami coś się stało, czemu ja tego już nie robię?
Tak.
Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby do tego wrócić. Mark Twain powiedział, że spraw, aby każdy dzień miał szansę stać się twoim najpiękniejszym dniem twojego życia. I faktycznie coś w tym jest. Jeżeli ten taniec New York, New York będzie tym powodem, że on będzie najpiękniejszym tym momentem i ten dzień będzie po prostu super, why not? Tak? Może powtarzać go, albo po prostu nie zastanawiajmy się.
Tak kotwiczyłam. Tak, zobaczcie, jak sobie na przykład zadam teraz pytanie wszystkim słuchaczom, słuchaczkom. Przypomnij sobie piosenkę, która kojarzy ci się, nie wiem, z pierwszą miłością, z pierwszym pocałunkiem. To myślę, że wiele osób sobie rzeczywiście przywoła ten stan. On się zakotwiczył, pamiętamy takie rzeczy, kojarzymy, maczujemy po prostu pewne sytuacje, pewne miejsca. Odwiedzam jakieś miejsce i cofam się w czasie do sytuacji, która sprawiła, że było cudownie. I jak takich stanów będziemy mieli dużo, to naprawdę uwierzcie mi, że będzie nam łatwiej żyć. Będzie nam łatwiej żyć. Mamy do czego wracać, mamy odskocznie od tego, kiedy jest nam źle, smutno i nie wierzymy w siebie. Jak wrócimy do takiego stanu, zamkniemy oczy i poczujemy w ciele nawet te emocje, ja je czuję w ciele. Jak o nich będziemy mówić, przypominać sobie, celebrować je gdzieś tam w głowie, to one naprawdę, one robią fantastyczne rzeczy. Już nie wspomnę o tym, że będziemy zdrowsi fizycznie, jak będziemy coś takiego sobie fundować. A to nic nie kosztuje, nic, zero.
To jeszcze jeden skutek uboczny jest tego.
Jak?
Jak robimy spontan, to się uśmiechamy. A ja zawsze mówię, że pierwszym kosmetykiem jest uśmiech. Wiesz, <laughs> to wszystko po prostu rezonuje, nie dość, że nasza twarz promienieje, bo taka jest prawda. To trochę, wiesz, abstrakcyjnie, metaforycznie potraktowałam, ale tak jest. Jak się uśmiechamy, uśmiecha się cały świat i jest nam po prostu łatwiej to, co powiedziałaś, więc ja wam życzę tego uśmiechu, Agnieszko, tobie również i niech ten dzisiejszy dzień też będzie najpiękniejszym. I postawcie może dzisiaj na spontan. Znajdźcie sobie 5 minut, dobra, na co mam ochotę?
Ja.
Dosłownie, zadaj sobie pytanie, co teraz? I zrób to. Życzę powodzenia, bo ja się nie mogę doczekać.
Dokładnie.
<laughs>
<laughs> Dokładnie tak, dzięki Natalia, ja też życzę Tobie i Wam wszystkim i zarażamy Was teraz naszym uśmiechem, który jest, że tak powiem, przykryty, podkryty, podszyty prawdziwą energią, prawdziwymi emocjami. Do zobaczenia.
Dziękuję, Agnieszko.